Jak rejestrować czas wykonywania działań w gestorze nexo, nexo Pro? W gestorze nexo oraz nexo Pro możesz rejestrować czas wykonywania działań. Jeżeli masz zaplanowane zadanie wymagające czasu i chcesz zweryfikować, jak długo zajmie Ci jego wykonanie, skorzystaj z opcji Rejestruj pracę, dostępnej w górnym menu formularza działania. Jest ona aktywna wyłącznie w trybie edycji działania. Pamiętaj także, że w zakładce Planowanie musisz być ustawiony jako jego wykonawca, co wynika z domyślnego ustawienia w parametrach działań. Jeśli chcesz udostępnić rejestrację czasu dla dowolnego użytkownika, możesz zmienić to ustawienie. Wywołanie wspomnianej opcji powoduje uruchomienie specjalnego widgetu rejestrującego czas. Nie zamykaj okna działania, skup się na realizowaniu swojego zadania. Niezależnie czy wykonujesz je w programie, czy poza nim, licznik w gestorze będzie odliczał czas aż do momentu, gdy go wyłączysz, klikając przycisk Stop w widgecie. Możesz też skorzystać z pauzy, jeśli robisz przerwę w zadaniu, lub od razu zakończyć działanie sukcesem. Podczas realizowania działania możesz dodawać komentarze, korzystając z ikony w widgecie rejestracji czasu. Gdy zakończysz rejestrację, program poprosi Cię o dodanie komentarza. Wynika to z domyślnego ustawienia dla danego typu działania w słowniku typów działań w konfiguracji. W prezentowanym przykładzie dla działania typu zadanie opcja Pokaż komentarz po rejestracji jest włączona. Jeśli nie chcesz wprowadzać komentarza po zakończeniu rejestracji, po prostu odznacz tą opcję. Po zakończeniu rejestracji czasu dane o jego przebiegu zapisywane są w samym działaniu w zakładce Planowanie. Ponieważ w ramach jednego działania możesz wielokrotnie rejestrować czas, kolejne rejestracje czasu pracy prezentowane są w tabeli.